Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie listopada. Listopad, podobnie jak październik, był dosyć słaby, ale no coś tam udało się przeczytać, także yy, zaczynamy. Pierwsza książka to Scarlet, czyli drugi tom serii, ona się chyba nazywa Kroniki Księżycowe albo coś takiego. Yy, I no tutaj było, szczerze mówiąc, nie wiem, czy to podobało mi się bardziej niż pierwszy tom, czy nie. W trakcie słuchania wydawało mi się, że jednak ten tom pierwszy podobał mi się trochę bardziej i ostatecznie stwierdziłam, że no ta książka to takie trzy i pół może. No a potem okazało się, że na dokładnie tyle samo oceniłam tom pierwszy, czyli Cinder. Więc no, wygląda na to, że te książki zachowały podobny poziom. Główną bohaterką tej książki jest właśnie Scarlet i mamy tutaj retelling Czerwonego Kapturka. Z tym, że ten retelling, podobnie jak ten pierwszy, był dosyć zaskakujący. W sensie oczekiwałam tam pewnych rzeczy, wiadomo, ale to trochę inaczej się potoczyło. Te postaci i Scarlet, i babci, i Wilka były no takie, że ciężko było jakby przewidzieć, co tam się będzie działo, jak to wszystko się rozwiąże, jak to się zakończy, więc to było naprawdę dużym plusem tej książki. Natomiast jeśli chodzi o minusy, no to wydaje mi się, że ja po prostu jestem zwyczajnie na to za stara, żeby mi się to jakoś bardziej spodobało. To jest chyba jedyny taki mocny, wyraźny minus. Reszta to jakieś tam, no powiedzmy, drobnostki. Także no ogólnie oceniam to pozytywnie, bo jednak e, podobało mi się. Ale czy będę kontynuować tę serię? Nie wiem, bo no tak jak mówię, ona jest jednak trochę... Widać, że jest dla młodszego czytelnika po prostu. Aczkolwiek jest bardzo ciekawa i te retellingi są zaskakujące. Kolejna książka, a właściwie dwie, to kolejne dwa tomy Jeżycjady, ale no nie będę się o nich za bardzo rozgadywać, bo już wystarczająco dużo o tej Jeżycjadzie cały czas mówię. I te książki to Tygrys i Róża i Kalamburka. Tygrys i Róża opowiada o Tygrysie i Róży, czyli o córkach Gabrysi. I ten to mi się podobał. Był no, bardzo taki jeżycjadowy, że tak powiem. Natomiast Kalamburka to historia mamy Borejko i w tej książce cofamy się tak o kilka lat z każdym rozdziałem, aż dochodzimy do momentu, kiedy ona jest no, małą dziewczynką. W zasadzie To nie powiedziałabym, że to mama Borejko jest tam główną bohaterką, chociaż ona się tam dosyć dużo pojawia, ale, ale wydaje mi się, że taką bardziej główną bohaterką była tam Gizela, która była przybraną matką mamy Borejko. No, także w tej książce ogólnie dowiadujemy się dużo o tej Gizeli, dużo o mamie Borejko, poznajemy też Ignacego i trochę jak ta relacja Mili i Ignacego się rozwija. I ten tom mi się <laughs> średnio podobał, bo no był, no nie można powiedzieć, że był zupełnie czym innym, ale był bardzo różny od tych pozostałych tomów Jeżycjady, bo przez to, że cofamy się w czasie, to nie ma tych aktualnych bohaterów tam zbyt wiele. Pojawiają się te wszystkie córki, ale no jako małe dziewczynki w większości, a potem mamy już tylko innych bohaterów po prostu. Także no ten tom, tak jak mówię, tak średnio mi się podobał. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że kolejne znowu będą lepsze i takie jak cała reszta tej serii. Kolejna książka to Cienie z Donlonu. Jest to nowa seria Magdaleny Kubasiewicz, która rozgrywa się w tym samym świecie co seria o Jagodzie. Główna bohaterka Awa pracuje w Scotland Yardzie i w zasadzie cała jej rodzina praktycznie tam pracuje albo w pewnym momencie pracowała. Na początku książki dowiadujemy się, że nie żyje jeden z uczniów Donlońskiej Szkoły Magii i że jedna z nauczycielek też jakoś no, zginęła, przepadła, nie wiadomo gdzie jest i Awa zostaje tam wysłana w zasadzie jako nauczycielka na zastępstwo, ale no prowadzi tam to swoje prywatne śledztwo, chce, chce się dowiedzieć, co się z tą nauczycielką stało, bo ta nauczycielka to w ogóle była jej przyjaciółka. Większość akcji tej książki dzieje się właśnie w tej szkole magii. Jest tam trochę lekcji, aczkolwiek tutaj no, głównym wątkiem jest to śledztwo, które Awa prowadzi, to jak ona stara się dowiedzieć, co tam się wydarzyło. I jeśli chodzi o fabułę tej książki, to w zasadzie <laughs> mi się podobała, ale były w tej książce takie nawiązania do Harry'ego Pottera. I ja do tej pory nie wiem, czy to było bardziej na plus, czy na minus, bo w niektórych momentach wydawało mi się, że to było takie, no takie sceny po prostu żywcem wyciągnięte z Harry'ego Pottera, zwłaszcza z tomów e, drugiego i szóstego. Chodzi mi głównie o przeszłość e, Voldemorta. Te fragmenty były właśnie takie, że kiedy ja tego audiobooka słuchałam, to miałam przed oczami te poszczególne sceny z Harry'ego Pottera. Aczkolwiek cała historia to jednak nie jest to samo, to jest zupełnie co innego.
Więc no to, to, nie, to nie jest żaden spoiler, to co wam powiedziałam. W każdym razie nie musicie się o to martwić. Jeśli chodzi o klimat tej książki, no to mamy taki właśnie hogwartowy klimat, ale bardziej skupiony na mroku niż na lekcjach i w ogóle wszystkim, co dobre, powiedzmy. Podobały mi się tajemnice, które tam się pojawiały. Podobało mi się to, że mamy dużo różnych takich starych rodów i to też przypominało mi trochę właśnie klimatem Harry'ego Pottera, bo tam też mamy no, czarodziejów czystej krwi albo mieszanych i, i tak dalej, więc tutaj pojawiały się te stare rody e, magiczne. Sama fabuła też mi się w sumie podobała i na pewno sięgnę po kolejny tom, ale jednak seria z Jagodą podobała mi się o wiele bardziej. Kolejna książka to Hegemon Apopi i tutaj główna bohaterka jest studentką, która dorabia sobie w barze i w pewnym momencie do tego baru przychodzi jakiś e, chłopak, e, mężczyzna i on tam po prostu no, zachowuje się dziwnie, albo może raczej nie, że dziwnie się zachowuje, tylko no, nie zamawia niczego i tak po prostu tam siedzi i, i, się, i się gapi. I jakiś czas później on nagle podbiega do niej na ulicy i wbija jej sztylet w serce i ona umiera. Ale okazuje się, że jednak żyje, w sensie budzi się po jakimś czasie i wtedy się <laughs> okazuje, że żyje i że jest w ogóle w jakimś innym świecie, bo trafiła do świata elfów. Mało tego, zaczynają ją tam nazywać hegemonem. Ona nie ma w ogóle pojęcia, o co tam chodzi. I cała fabuła tej książki polega właśnie na tym, że ona powoli dowiaduje się um, o, o, o co chodzi, dlaczego ona tam trafiła, jaka teraz jest jej rola, albo czego się od niej oczekuje. Mężczyzna, który właśnie ją zabił, też tam jest i dodatkowo są oni przez to właśnie, co zrobił, połączeni ze sobą. To, co się w tej książce dzieje, to po prostu różne obrzędy i rzeczy związane z tą nową rolą Apopi, czyli z tym, że jest hegemonem. Jest tutaj też trochę wątek romantyczny. I jeśli chodzi o to, jak oceniam fabułę, no to ona była taka średnia. Nic specjalnego, ale nie była też jakaś bardzo słaba, bo sam pomysł na nią mi się podobał. Czasami zachowanie Apopi nie do końca mi się podobało, dlatego że ona była taka bardzo pyskata, a do tego biorąc pod uwagę sytuację, w której się znalazła, to, to jej pyskowanie trochę tam nie do końca pasowało, a przynajmniej wydawało mi się takie bardzo ryzykowne, bo jednak Powinna trochę bardziej szacunku okazywać tym wszystkim elfom. No, dlatego, że po prostu tak byłoby dla niej o wiele, o wiele bezpieczniej. A ona pyskowała tam każdemu na prawo i lewo, co wydawało mi się bardzo nierozsądnym zachowaniem. A z takich rzeczy całkiem na plus, to mimo że ta fabuła nie była y, najmocniejsza, to dobrze się przy tej książce bawiłam. Była zabawna. Y, Działy się tam różne zabawne rzeczy, więc wydaje mi się, że będę to kontynuować. Aczkolwiek może być tak, że <laughs> jednak nie będę kontynuować. No ale na, na razie jestem nastawiona na to, że kontynuować będę. Kolejna książka to Popołudnia na Miodowej dwa. Jest to tom drugi serii Na Miodowej. Pierwszy tom bardzo mi się podobał. Główną bohaterką jest Klara, żona Tomka i mama Nelly. I tutaj od początku mamy dosyć nieciekawą sytuację, bo już na wstępie ten Tomek oznajmia, że on już dłużej tak nie może i że on wyjeżdża, odchodzi. No, okazuje się, że po prostu wyjeżdża za pracą w ramach tej swojej ucieczki stamtąd. Używa tej pracy trochę jako wymówki. A to, o co mu chodziło, kiedy mówił, że musi się stamtąd wydostać, że musi wyjechać, to jego córka, bo Nela jest dzieckiem według niego niewychowanym i niegrzecznym, aczkolwiek prawda jest trochę inna, bo okazuje się, że diagnoza, którą Klara słyszy, to autyzm. Więc to, jak Nela się zachowuje, nie wynika wcale z tego, że jest źle wychowana czy niegrzeczna. No, ale Tomkowi jest to bardzo ciężko zaakceptować i Klara zostaje z tym w zasadzie sama i po tym wyjeździe Tomka, bo on dosłownie momentalnie znika, przeprowadza się razem z córką do Tomka rodziców, który, z którymi ma bardzo dobry kontakt i oni tam bardzo ciepło ją przyjmują i w taki sposób ona przeprowadza się na Miodową. I przez całą tą książkę poznajemy właśnie trochę przeszłość Klary i Tomka, to jak się poznali, potem jak Nela do nich dołączyła i no i też całą tą drogę Klary do tego, żeby dowiedzieć się, co z jej córką jest nie tak, bo ona na początku właśnie zauważy, że coś jest nie tak i stara się no, szukać pomocy i, i dowiedzieć się, co jej jest i jak można temu zaradzić i stara się zrobić wszystko, żeby życie tej córki było jak najlepsze. No, także o tym jest ta książka i mnie się ona bardzo podobała. Wydaje mi się, że podobała mi się mniej więcej tak jak ten pierwszy tom, aczkolwiek oceniłam ją niżej, dlatego że teraz po czasie ten pierwszy tom jednak nie siedzi tak bardzo w mojej głowie. Ja pamiętam, o czym on był, ale samej fabuły tak za bardzo nie pamiętam i z tym tom, tomem drugim będzie prawdopodobnie tak samo.
Dlatego, że no, to są jednak książki obyczajowe, w których jakoś bardzo dużo się nie dzieje, tylko bardziej chodzi tutaj o tą e, historię tych e, ludzi. I na pewno też e, skłoniła mnie do jakichś tam refleksji, ale no, wydaje mi się, że nie zostanie ze mną na e, jakoś e, dłużej. I ostatnia książka to Dom na kurzych łapach. Jest to w zasadzie książka dla dzieci, ale od jakiegoś czasu chodziła za mną i miałam ją po prostu na swojej liście książek do przeczytania od stycznia chyba, więc no sporo czasu i teraz tak jakoś naszło mnie na nią. I muszę przyznać, że mi się podobała, zwłaszcza właśnie biorąc pod uwagę to, że jest to książka dla młodszego czytelnika. Mamy tutaj główną bohaterkę, Marinkę, która mieszka ze swoją babcią w domu na kurzych łapach. I ta babcia jest Jagą i w tej książce Jagowie to osoby, które pomagają duszom przejść na tamten świat, że tak powiem. To jest właśnie ich zadaniem. I te domy Jagów wszystkie mają możliwość przemieszczania się między różnymi miejscami. I tutaj ten dom jest właśnie trochę jednym z bohaterów, co bardzo mi się tutaj spodobało. Ponieważ jest to książka dla dzieci, to mamy tutaj takie no, typowe wątki, tak to nazwę. Chodzi mi o to, że no, ta Marinka ma przed babcią sekrety i robi jakieś rzeczy, których nie powinna robić. Potem tej babci o tym nie informuje, więc powoduje to pewne problemy. Ta babcia też nie do końca jest z nią szczera, bo jej się wydaje, że Marinka jest za mała, żeby pewne rzeczy wiedzieć. I to też przyczynia się właśnie do tych rzeczy, które ta Marinka robi. I ten wątek z tymi kłamstwami Marinki albo może z niemówieniem prawdy, on mi się nie do końca podobał, ja czegoś takiego nie lubię, ale no, jest to książka dla dzieci i to jest tam po to, żeby pokazać, że kłamstwo jest złe i że nic dobrego z tego nie wynika. Więc jest to <laughs> książka z przesłaniem dobrym, także no, dla mnie to było na minus, ale ogólnie jest to raczej dla plus, jeśli czyta to ktoś młody. Było tutaj trochę takich nawiązań do słowiańszczyzny, jak właśnie ci Jagowie, Dom na kurzych łapach i inne rzeczy. I to bardzo mi się podobało, ja lubię takie nawiązania w książkach. I ogólnie no myślę, że mogę tą książkę polecić właśnie dla młodszych osób zwłaszcza, bo dla dorosłych no to wiadomo, jeżeli ktoś lubi czytać takie książki, to mi się spodoba, jeśli nie, no to nie. Więcej tutaj za bardzo do powiedzenia na ten temat nie mam. Poza tymi książkami zaczęłam też słuchać To zabawne uczucie i ta książka skończyła się D N F-em. Um, Bo nie była to książka dla mnie. To jest w zasadzie głównym powodem, bo nie mogę powiedzieć, że ona jest jakaś zła czy, czy coś, bo no tak nie było, to, to nie to było tutaj problemem. Główna bohaterka tej książki jest stand-uperką, ma swojego menadżera i no ona się w nim podkochuje i, i potem oni mają zacząć takie uda- udawane randkowanie po to, żeby pomóc jej karierze. I, i tyle w zasadzie wysłuchałam. Aha, no i ten jej menadżer ma córkę, która jest głucha. Więc no, to mi się akurat w tej książce podobało, to było fajne, że ona tam się pojawiła i to też w jaki sposób ona tam była przedstawiona i yy, no, wszystkie sytuacje, w których ona była, to było naprawdę bardzo fajne, takie pełne ciepła i, i, i w ogóle. To, co mi się tutaj nie podobało i co jest powodem, dla którego ta książka nie jest dla mnie, było to, że pojawiały się już na samym początku takie dosyć e, wulgarne fragmenty, takie żarty. W sensie to były żarty, które, to były rzeczy, które ona e, mówiła podczas swoich występów, które były tutaj właśnie wspomniane. E, więc no, no, no one były moim zdaniem e, zbyt wulgarne jak dla mnie, a to był dopiero początek książki, więc e, domyślam się, że potem jest tego jeszcze więcej, a ja takich rzeczy nie lubię, więc po prostu stwierdziłam, że nie będę tego kontynuować i wydaje mi się, że jakoś dużo nie stracę, bo no, romansów jest pełno do wyboru, więc no, tak, tak, tak było <laughs> najlepiej dla każdego, bo bez sensu byłoby tego słuchać do końca i potem wystawić złą ocenę. No. Także tyle o tej książce. Także to były już wszystkie książki i no, nie było ich jakoś bardzo dużo, ale podejrzewam, że w grudniu będzie ich więcej, bo już kilka udało mi się przeczytać. A, no bo w listopadzie dużo czasu spędziłam na jednej książce, która ma prawie osiemset stron i przeczytałam większość tej książki właśnie w listopadzie, ale no przeszła na grudzień, bo nie zdążyłam jej e, po prostu skończyć. Także tak to wygląda. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się w następnym. Cześć!